Dla aktywnych widzów do wygrania osiem sztuk A K czterdzieści siedem Asimov. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki pierwszego września. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was naprawdę mocarnym skrzyneczkiem, <laughs> odcineczku, w którym otworzymy, słuchajcie, skrzynię Igla. Dwie sztuki, no i za to będziemy kontynuować po prostu ten opening. Trzymajcie naprawdę bardzo mocno kciuki za to, co wydarzy się w dzisiejszym odcinku, ponieważ tutaj są osiemnaście procent szans na Digla za siedemdziesiąt cztery złote, piętnaście na M cztery za siedemdziesiąt osiem i piętnaście na, Digę, na Glocka za sześćdziesiąt sześć. No potem już zaczyna się lepiej, no a tutaj górna półeczka, słuchajcie, siedemdziesiąt trzy koła rękawice, Gungnir prawie trzydzieści, nie, tutaj Dragon Lorka dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, to klikam, słuchajcie, klikam. Nie, miejmy nadzieję, że szczęście po prostu dopisze, nie, tak, tak, dobra, ile kosztujesz, drogi, słuchajcie, M cztery pięćset siedemdziesiąt jeden, dobra, nie jest to najgorszy skin, ale jest słaby. No absolutnie niestety słaby jak na taką skrzyneczkę, więc słuchajcie, drugi musi być lepszy w tym momencie. Zdobyłam, słuchajcie, rękawice warte cztery czterysta. Dobra, czekajcie, cztery czterysta. No ale czekajcie, wydałem w sumie, yy, mam rękawice warte cztery czterysta, plus mam tutaj warte, yy, wartą M cztery to jest cztery dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Wydaliśmy sześć tak naprawdę, więc... Kurczę, udało się trafić jednego dobrego skina, jednego słabego. Liczyłem naprawdę bardzo mocno jednak na to, że ten skin, skin numer jeden byłby lepszy, bo w tym wypadku, jeśli trafiliśmy byśmy tak, takie rękawice i chociaż trochę lepszy ten skin numer dwa, no to aktualnie byśmy mieli naprawdę powód, z którego byśmy mogli się cieszyć, więc teraz pora, słuchajcie, przejść do naprawdę... Sprzedaję też te rękawice. Dobra, rękawice też sprzedajemy. Bitwy jeden na jeden, słuchajcie, bitwy jeden na jeden, nie będzie to trzy lub cztery osobowe, za dużo, nie umów, umówmy się, po prostu jest to za duża kwota, żeby tak po prostu sobie nią szaleć, więc zrobimy to z głową, słuchajcie, zrobimy to z głową. Ja na sam początek chciałbym wlecieć z Ginoldem, gdzie jesteś, Ginoldzik? Okej, dziesięć, znaczy dobra, zróbmy może tak, pięć skrzyneczek Ginolda. Mm. Peworek, o, trzy sztuki, bardzo chętnie. I kto by tu jeszcze chciał do nas dołączyć? Amar, nie otwierałem zbytnio tej skrzyneczki, więc dajemy, słuchajcie, sobie cztery sztuki. Bitwa jeden na jeden, tak jak mówiłem. No na tych bitwach głównie ci będziemy opierać nasz dzisiejszy odcinek. Nie, nie chcę iść po nic innego, no ponieważ wiadomo jak jest, słuchajcie, wiadomo jak jest, bitwa trzyosobowa jest zdecydowanie ciężejsza do wygrania, bitwa cztero jeszcze ciężejsza od bitwy trzyosobowej, więc wiele tutaj mówić nie trzeba. Czekajcie, jakieś tutaj wiadomości do mnie dochodzą. Yy, dobra, zaraz sobie odpiszemy.
Bo mamy tutaj ważniejsze sprawy do dokonania, bo musimy tutaj trafiać najlepsze skiny możliwe z Ginola. Niestety aktualnie takich nie trafiamy. No ale spokojnie, spokojnie, koska przelatuje, słuchajcie, więc to taki znak, że niedługo pewnie trafi w moje ręce. Miejmy taką nadzieję, że tak będzie. Chociaż słuchajcie, Ginol też nie jest, jest tutaj najsłabszy w sumie skrzyneczką.
Napisz, jaki jest twój ulubiony skin w C S-ie i liczbę od jednego do sześciu.
Więc na razie nic straconego. Czekajcie, ten auk wygląda na dziewięćdziesiąt cztery złote? <laughs> No myślałem, że trochę więcej, myślałem, że troszeczkę więcej. Oni taj oczywiście mogą być, ale wypada niestety nam kameleon, którego nie chcę w sumie. Dobra, mamy Jaguarka sto siedemdziesiąt sześć, dwieście siedemdziesiąt trzy, więc jest troszeczkę lepiej. Pewor zarzuć! No karambitem fade'em jakbyś zarzucił, no to ja, słuchajcie, nie miałbym żadnych pytań. Aktualnie na pewno przegrywam. Dobra, ten digielek coś tam na pewno pomoże. Może nawet, słuchajcie, pomoże być prowadzenie, ale my potrzebujemy zdecydowanie lepszych jeszcze skinów. Amar zarzuca digielkami, które sobie są spoko bardzo, jak na jego skrzy-, hype, ładny, ładny, minimal wear, okej. No dobra, widać było od razu. Dobra, i teraz też chyba ładne, no nie? Nie, dobra, nie do końca takie chyba ładne, field tested. Jest to zwycięstwo, moi drodzy, jest to zwycięstwo. Więc dobra, bitwa numer jeden jak najbardziej ukończona powodzeniem, więc przechodzimy do bitwy numer dwa. A bitwa numer dwa będzie wykonana miejm, znaczy na skrzyneczce, u, ekskluzyw, dobra, to skrzyneczka bardzo, bardzo stara, więc pięć skrzyneczek ekskluzywnych. Zobaczymy, czy jaka ta ekskluzywność tutaj będzie. Chase, jedna sztuka, bardzo chętnie. O, Mergani, dobra. Czy Mergani zawsze kosztowało dwieście czterdzieści złotych? Wydaje mi się, że mogła być troszeczkę inna cena. Mace, nie znam tej skrzyni, więc otworzę. Wronek. Jedna sztuka, a nawet dwie. Dobra, dwie skrzynie Wronka. To będzie kolejna bitwa, również dwanaście skrzyneczek, jeden na jeden, tak jak mówiłem. Tutaj może zaczekamy chwilę na przeciwnika. Chętnego niestety nie mamy, można było to przewidzieć, ale czasami się trafi po prostu ktoś chętny, żeby stoczyć sobie, wiecie, przepotężną bitewkę, więc ja taką mogę zapewnić, no nie? Dobra, wjeżdżamy w bitwę numer dwa. Fajnie by było wygrać, bo myślę, że wygrywając już bitwę numer dwa, to byśmy mieli totalny spokój w bitwie numer trzy, bo myślę, że Hellfire sto siedemdziesiąt dziewięć, Field Tested, okej. Dobra, tutaj raczej nic mocnego się też nie wydarzyło, jak na skrzyneczkę Exclusive. Totalnie myślę, że standardowe skiny. Tutaj takie kurcze bardzo niechciane. Kolejne no Dempress w słabym stanie w Battle Scarredzie, więc raczej Hot Rod, no Hot Rod bardzo chętnie, bardzo chętnie był przytulił Hot Roda, ale już było widać, że nie będzie absolutnie mój. No i tutaj widzimy jakieś słabe skiny. czterysta, o kurde, dobra, jego skin jednak był dobry, więc tutaj jak najbardziej się pomyliłem. trzysta dwadzieścia dwa złote za tego kołaszka, oj, oj, oj. Factory, dobra, i teraz Good Knife'ik jeszcze. Ja wiem, że koska nie jest może taka górnolotowa, e, górnolotna, oj, kurczę, te rękawice też raczej nie są jakieś górnolotne, dobra, no ale jest to bardzo dobry skinek na skrzyneczkę za dwieście czterdzieści złotych.
Mace, kurczę, to była bardzo droga skrzynia w ogóle. I no trzysta dwadzieścia złotych i taki skin, dwa razy taki skin. Wronek, nie rób sobie żartów. On tak zboostował nam cenę. Nie, nie, nie! Ile to w ogóle jest? trzysta? No taką bitwę. W ogóle tak, e, interesują mnie dwie sprawy. Skrzyneczka Mace, o co w niej w ogóle chodzi, że takie rzeczy tutaj się wydarzyły. A, to jest pięćdziesiątka. Dobra, pięćdziesiątka, potem już nie do końca też ciekawsze. Dobra, nie chcesz tej skrzynki, podziękuję bardzo. Ta skrzynia na pewno mnie nie interesuje w kolejnej bitwie, bo w kolejną bitwę ja muszę wygrać. I tutaj już, słuchajcie, muszę się pojawić najlepsze możliwe skiny. Więc szukamy kolejnych skrzyneczek. Peworek, to jest luks skrzynia. Była w pierwszej bitwie, ale to jest luksusowa skrzynia, więc musi... O, dobra, premium. Ja lubię, słuchajcie, premium skrzyneczki, więc mogą też jak najbardziej być sześć. No i co tutaj damy? Tutaj Be Active może być, słuchajcie. No i, o nie, Holy to nie chcę, Holy'ego nie chcę, dobra. I to będzie taka bitwa, piętnaście skrzyneczek, jeden na jeden, powstaje, słuchajcie, legendarna bitwa właśnie w tym momencie. Ponownie nie ma nikogo, kto byłby chętny, żeby tutaj z nami powalczyć, więc słuchajcie, radzimy sobie klasycznie sami. No, na takie bitwy raczej, słuchajcie, trzeba poczekać pewnie pół godzinki albo godzinkę. No ja czekam tam z dwie minuty, więc też się do końca nie ma co dziwić, ale ja nie będę tyle czekać. Ja mogę sobie to na spokojnie rozegrać z bocikiem. Dobra, osiemset dwadzieścia sześć złotych. Dobra, czekajcie, myślałem, że tysiąc, dobra, uff, dobra, dobra, nieźle spojrzałem. No i Peworka, słuchajcie, z tego powodu wybrałem Peworka, no nie, to jest skrzynia, która nie zawiodła w aktualnym momencie, jeszcze ma trzy szanse w ogóle, żeby się pokazać jeszcze lepiej. No widzieliśmy skina, który naprawdę robotę by taką zrobił, że paluszki lizać, no ale niestety, niestety. Dobra, Peworek, kolejny bardzo fajny skin. No, skrzynia za sto czterdzieści złotych, przypominam, dobra, on teraz ma dobrą M P dziewięć. No ale raczej po tych skinach, które miałem, raczej mi jak na Omecha Industries. Kurczę. Dobra, czekajcie, ktoś do mnie dzwoni, a ja nie mogę. Dobra, po telefon po... sześćset dwadzieścia osiem złotych, dobra, robią się, słuchajcie, tutaj delikatne albo nawet i bardzo duże problemy. Nie wiem, czy mogę tutaj, an-, mogę anulować, dobra. Idziemy, idziemy, słuchajcie, jeszcze dwie, dwie premium i Be Active. Nie, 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 G four Skins, proszę cię, ja muszę zwyciężyć tą bitwę, nie ma innej tutaj opcji. Już za, za dużo dobrych skinów on miał, słuchajcie. Tutaj raczej nie ma szans, że aktualnie prowadzę. Potrzebuję jeden bardzo dobry skin. Gryfin na pewno mi w tym nie pomoże. Totalnie obrywam w ostatnich skrzyneczkach, proszę, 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 nie, nie, nie. Nie, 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 G four Skinsie kochany, pokaż tutaj. Totalna miazga, słuchajcie, zostałem tak zniszczony. Ja pierdzielę, co gościu porobił, to takie rzeczy się wydarzyły. Masakra, masakra, widzowie.
To jest odcinek, nad którym trzeba troszeczkę pomyśleć, co my tutaj zrobiliśmy źle, jakie skrzyneczki były błędnie wybrane. Ja muszę się poprawić w kolejnym odcinku, bo innej opcji nawet nie mam, słuchajcie, zbytnio. No bo tutaj, kurczę, jedna bitwa na trzy, totalnie nie to, totalnie nie to, czego w ogóle szukałem. Ja będę walczyć nadal, na pewno się nie poddam, ale jestem troszeczkę, zawi- no, no, jestem zawiedziony po prostu, jestem zawiedziony. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę, słuchajcie, klikacie sobie doładuj, tutaj kod promocyjny WOWKETY dodaje wam pięć procent więcej przy doładowaniu. No i tutaj macie też wiele metod płatności. Pamiętajcie, że wpłacać można od osiemnastu lat, więc ja dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.